Ostatnio potrenowaliśmy całe ciało oraz też potem odseparowaliśmy troszkę górę, więc czas też na nogi. Zrobimy teraz trening nóg. Zrobimy sobie go w takich warunkach, żeby każdy mógł wykonać ten trening w warunkach domowych. Tak więc zapraszam. Pierwszym ćwiczonkiem będą takie przysiady bułgarskie, czyli dajmy sobie jedną stópkę tutaj na jakiś podest, może to być schód czy cokolwiek w domu. E, może być jakiś fajny ciężarek tutaj dla stabilizacji kończyn górnych oraz tak, żeby to fajnie połączyć ze środkową strefą kontroli, ale to nie jest wymagane. Jeśli macie, to super, jeśli nie, to też będzie dobrze. I patrzcie, robimy sobie taki przysiad bułgarski, tu się rotujemy i tutaj się delikatnie otwieramy. Hop. Tutaj następuje delikatna rotacja w tułowiu. Hop. I tu się, tutaj się otwieramy, patrzymy w tym kierunku. Cyk, schodzimy sobie do takiego kąta dziewięćdziesiąt stopni. Rotacja, hop. Otwieramy, wracamy. I znowu cyk. Rotacyjka. Otwieramy i wracamy. Rotacja. I tak osiem powtórzeń na nogę. Powoli. Staramy się mocno wbijać stopę w podłoże, tak żeby była maksymalnie zachowana kontrola, słuchajcie. Więc to jest bardzo ważne. Ok. I druga noga. Zmieniamy sobie nogi. I co? Nasz kręgosłup, słuchajcie, bardzo lubi rotację, dlatego to ćwiczonko fajnie się sprawdzi. Tutaj też mocno zaangażujemy partie skośne cylindra brzusznego w tych rotacjach. Barki, kończynę dolną z kończynami górnymi, hop. I oddychamy. Bardzo fajne ćwiczonko, angażujące tak naprawdę całe ciało, więc widzicie, nie dość, że trenujemy nogi, to możemy jednocześnie pracować nad kontrolą całego ciała i to jest piękne. To ćwiczenie też fajnie przyda się dla piłkarzy, dla biegaczy, czy też w innych sportach. Jeszcze jeden. Ok, fajnie, mamy to. Dobra, następnie ustawiamy się w takiej pozycji i wykonujemy sobie spięcia na palce. Czyli teraz znowu ta pierwsza noga, która była wcześniej. Hop, spięcie na palce w tej pozycji. Cały czas. Cały czas. Hop. I teraz z wyskokiem. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I druga noga dokładnie to samo. Spięcie na palce. Raz, dwa, trzy, Cztery, pięć i spięcia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ok, staramy się tak lądować, żeby nie było nas słychać, tylko jak taki ninja. Dobra? Następnie bierzemy sobie mini banda, ale jeśli nie macie, to też bez problemu. Ten mini band można bardziej tutaj zintensyfikować to ćwiczenie, utrudnić delikatnie. I staramy się chodzić jak taka kaczka. Raz. I tak sobie chodzimy dobocznie. Staramy się, patrzcie, kolanka wypierać na zewnątrz, stópki ładnie wbite w podłoże, bioderko do tyłu, żeby to nie, nie było to, tylko tutaj oś obrotu na stawie biodrowym. Staramy się trzymać za biodra i intuicyjnie skupiamy się na pośladkach. Pośladki, tutaj bok, delikatnie, pośladkowy średni. To wszystko ma nas tutaj fajnie zapalić, zaktywować się. Ok, fajnie, ja już czuję. I teraz przechodzimy sobie na jedną z nóg. Jedno z moich ulubionych ćwiczeń. Odwodzimy dobocznie i wracamy. Takie odwodzenie nogi do boku też świetnie się przydaje na tak naprawdę całą stabilkę od stopy, kolana, biodro. Wszystkie tutaj partie fajnie muszą się zaangażować, zwłaszcza właśnie stopa oraz odwodziciele, czyli pośladkowy średni, który jest głównym stabilizatorem stawu biodrowego, więc no to ćwiczenie jest genialne. Ja już czuję fajnie, jak pali. dziesięć takich powtórzeń i patrzcie, odwodzimy tak pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Ok, super, fajnie, ale pali. I druga noga. Odwodzimy powolutku i staramy się nie iść tu do bocznie, nie tam do tyłu, tylko takie czterdzieści pięć stopni około i przytrzymać sobie takie dwie sekundki. Tutaj nie uciekamy jakoś do boku bardzo. Staramy się być w osi. Jeszcze, jeszcze troszkę. Jeszcze ostatnie dwa razy. Ok. I na sam koniec robimy sobie taki szeroki przysiad, izometryczne trzymanie szeroko bardzo. Kolanka na zewnątrz, hop, biodro do tyłu, plecy proste, nie zagarbiamy nic i trzymamy tak dwadzieścia minimum sekund. I trzymamy głęboko, jak takie sumo. Oddychamy w tej pozycji.
Też służy to ćwiczenie ku temu, żeby właśnie tu nas trochę otworzyć, przywodziciele w ekscentryce zaangażować tutaj, hop. Trzymamy mocno, mocno, jeszcze, jeszcze. Trzymamy, trzymamy jeszcze pięć sekund. Pokażę Wam od boku. trzy, dwa, dwa, jeden, jeden. Ok. Uff, super. Dobra robota. Brawo dla Ciebie. Dzięki wielkie, że tu byłeś ze mną albo byłaś ze mną i mam nadzieję, że będziesz wracał tak często, jak tylko będziesz chciał lub chciała. Do zobaczenia w kolejnych poradnikach oraz materiałach. Zapraszam na platformę naszą strefa movely kropka p l, gdzie znajdziesz też dużo innych fajnych, przydatnych, darmowych materiałów oraz szkoleń online. Zapraszam i cześć.